Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam, jak szybko zrobić kanapki z twarożkiem, szczypiorkiem i rzodkiewkami, doprawione delikatnie solą, pieprzem. Jest to bardzo szybki sposób, czy to na śniadanie, czy na kolację, także serdecznie zapraszam do oglądania.
Będziemy potrzebować następujące składniki. Rzodkiewki, w tym wypadku 8 sztuk, szczypiorek, twaróg, śmietana 18, sól i pieprz do smaku. Smarujemy sobie chlebek masełkiem. Następnie kroimy rzodkiewki w plasterki, plasterki kroimy w drobne paski. Te paski kroimy znowu w poprzek, powstają nam kwadraciki. Grubość tych kwadracików dobieracie sobie sami według waszych upodobań. Bierzemy sobie twarożek, przekładamy sobie go do miski, rozdrabniamy, dodajemy 2 łyżki stołowe śmietany, solimy sobie, pieprzymy według uznania. Wszystkie rzodkiewki pokrojone, połowę sobie wkładamy do naszej miseczki z twarożkiem i mieszamy. Gdy się to dobrze połączy, dokładamy pozostałą część i znowu mieszamy. Próbujemy, czy jest dobrze doprawione. Jeśli tak, to smarujemy sobie na kanapeczki. Mamy posmarowane, przechodzimy do siekania szczypiorku. Siekamy sobie oczywiście znowu tyle, ile chcemy, posypujemy sobie kanapeczki i voilà, mamy gotowe. Bardzo szybko i smacznie. Ja Wam życzę smacznego i do usłyszenia w kolejnym filmiku.